Widzisz ptaka w locie, jak wolny jest. Wiatr płynie sobie aż po nieba kres. Więc niebo bywa pełne wichrów i burz, a z lotu ptaka już nie widać już, bo wolność to nie cel, lecz szansa, by spełnić najpiękniejsze sny.
Chór szkolny XIII Liceum Ogólnokształcącego w Krakowie skupia utalentowaną młodzież i absolwentów XIII LO. Został on założony w 1988 roku przez magister Annę Bąbkę jako trzygłosowy chór żeński, a od 1999 roku przekształcił się w czterogłosowy chór mieszany, skupiający każdego roku ponad 100 członków. Od 1994 roku przy chórze funkcjonuje zespół wokalno-instrumentalny, a wielu jego członków podjęło dalsze kształcenia muzyczne. Chór naszej szkoły ma w swoim repertuarze czterogłosowe pieśni patriotyczne, religijne i współczesne, kolędy oraz pastorałki i reprezentuje wokalno-instrumentalne opracowania utworów Jacka Kaczmarskiego, Marka Grechuty, Andrzeja Zielińskiego, Zbigniewa Preisnera, Zygmunta Koniecznego i wielu innych.
Kiedy się wypełniły dni i przyszło zginąć latem, prosto do nieba szkórkami szli, szkórkami szli, szkórkami szli, żołnierze z
Chór XIII LO w Krakowie służy nieustannie jako świetne narzędzie edukacyjne i wychowawcze, ucząc patriotyzmu oraz poszanowania dla tradycji i historii.
Z jednej strony daje możliwość realizacji pasji artystycznych młodzieży naszego liceum, a z drugiej występy chóru zawsze uświetniały ważne uroczystości, które miały miejsce nie tylko w Krakowie. Wszystkie działania podejmowane przez chór XIII LO dają możliwość dalszego rozwijania zainteresowań i uzdolnień muzycznych młodzieży trzynastki, a także pozwoliły pozyskać nowych członków zespołu dla podtrzymania tej wieloletniej tradycji naszej szkoły, która to nie wyobraża sobie swojego istnienia bez chóru, będącego niewątpliwie jednym z charakterystycznych wyznaczników naszego liceum. Dla młodzieży z kolei to niesamowita przygoda z muzyką w świetnym towarzystwie i pod batutą doświadczonej dyrygent magister Anny Bąbki o wspaniałym, nietuzinkowym usposobieniu, która całym sercem wspiera członków swojego chóru.
Chór XIII Liceum Ogólnokształcącego urozmaica swoimi występami różne wydarzenia w Krakowie i nie tylko. Koncertował w wielu krakowskich świątyniach, m.in. w Katedrze Wawelskiej, Kościele Mariackim, kościołach Ojców Franciszkanów, Dominikanów, Kapucynów, Sióstr Norbertanek na Salwatorze, Kościele Świętego Kazimierza na Grzegórzkach. Współpracował z Piwnicą pod Baranami, reprezentował Kraków podczas Marszu Żywych, występował w Gdańsku na jubileuszu stulecia szkół morskich i zjeździe klubu szkół Westerplatte. Uświetnia wiele uroczystości szkolnych. Gościł w murach XIII LO chór gospel z Waszyngtonu, reprezentował szkołę, Kraków i Polskę na spotkaniach międzynarodowych w ramach projektów Comenius. Uświetniał rozmaite uroczystości pozaszkolne, np. koncerty w Teatrze Bagatela, w Teatrze Juliusza Słowackiego, na auli Uniwersytetu Pedagogicznego, w kinie Kijów. Ma na swoim koncie także koncerty w Muzeum Historycznym, na podsumowanie Ogólnopolskiej Olimpiady Historycznej czy podczas Nocy Muzeów, spotkania opłatkowe Bractwa Kurkowego z władzami miasta Krakowa. Chór XIII LO na przestrzeni lat współpracował z różnymi instytucjami: Rada Dzielnicy II Grzegórzki oraz Szkoła Podstawowa nr 38 w Krakowie. Bractwo Kurkowe, np. koncerty podczas mszy jubileuszowych na Rynku Głównym, Muzeum Armii Krajowej, koncerty pieśni patriotycznych dla kombatantów, Związek Piłsudczyków, koncerty w kościołach krakowskich, w krypcie Marszałka Piłsudskiego na Wawelu, Małopolskie Kuratorium Oświaty, koncerty w Wyższej Szkole Europejskiej, na auli Wyższej Szkoły Pedagogicznej podczas rozdania nagród państwowych pracownikom oświaty z regionu Małopolski.
Przeszłość wielka wzrosła, to ojczyzna twa, to ojczyzna twa. Jest jeszcze coś, co ten kraj różni od innych, dusza ci brzmi. Od najmłodszych lat dziecinnych.
A tak swoją drogą śpiewałeś w chórze 13 liceum?
Śpiewałem w chórze i tu chyba trzeba pozdrowić na antenie Radia Kraków panią profesor Bombkę, kobietę o niezwykłej charyzmie, która rzeczywiście potrafiła jakby spowodować, że wiele osób interesowało się muzyką i też wiele nawet antytalentów potrafiła zrobić, że po 3 latach rzeczywiście to były talenty muzyczne.
No to proszę bardzo. I tak od ogrodu botanicznego doszliśmy do ogrodów muzyki. No to pozdrawiamy przy okazji panią Annę Bombkę, nauczycielkę muzyki. Nie tylko w 30, tak, w 30 <laughs> Szkoła Podstawowa nr 38, ale też 13 liceum. No i chóry, te, które też odpowiadają chociażby za oprawę wspaniałych uroczystości Bractwa Kurkowego. I podobno śpiewanie powoduje, że człowiek staje się radośniejszym, jak pisał pewien poeta Gesang ist Dasein, czyli śpiew to istnienie, więc śpiewajmy, rozśpiewajmy nasze miasto. To jest hasło na najbliższy czas i wybierajmy się do Ogrodu Botanicznego. Czytajmy też portal Love Kraków, słuchając Radia Kraków. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Patryk Solomon był dzisiejszym gościem programu O tym się mówi. Zresztą tradycyjnie w czwartek o tej właśnie porze między 13 a 14.
Jeszcze nóżkami.
Nieważne, czy usłyszysz dziś Najświętsze czy nieczyste, alleluja.
Nim okaże się twój syn, twój mały chłopiec.
Pamiętacie, jak do Was mówiłam, najdrożsi, więc najdrożsi wszystkim Wam, którzy braliście udział w tych naszych tu zmaganiach artystycznych przez 3 lata. Dziękuję bardzo.